Dzień dobry, dobry wieczór. Niedzielny, wielebny, kłaniam się. No co, piasek wypłukałem, trzeba go zasypać, nie? Eee, jak widzicie, tutaj już jest napełniony tak do jednej trzeciej wodą kranową. Eee, i stwierdziłem, że po co mam ją wylewać, skoro włożyć można aranżację, zasypać piasek i dopiero potem wylać, bo to wiadomo, że się nasyfi. Eee, I tak zrobiłem. Eee, uzupełniałem, dolałem tej wody, dolałem tej wody do tak mniej więcej jednej trzeciej wysokości tego, tego akwarium po usypaniu, po usypaniu piasku, a reszta poszła sama osmozą. I tutaj widzicie mój patencik, automatyczną dolewkę, mój projekt trzymacza uchwytu, że tak powiem. E, uruchamia on filtr odwróconej osmozy, który jest pod, pod akwarium. osiemset, e, bardzo szybko, bardzo szybko to idzie. Marcin Komar kiedyś tam w filmie pokazywał, jak, jak, jak szybko ta osmoza działa. Mała przeróbeczka, e, czujnik za e, piętnaście czy jedenaście złotych e, i, i bardzo fajnie to działa według mnie. E, przeróbka polega na dołączeniu przekaźnika, ponieważ pompa jest dwudziestoczterowoltowa i zasilacz jest dwudziestoczterowoltowy, więc przekaźnik zwykły, nawet taki od ciężarówki zastosowałem trzydziestoamperowy, pompa ma pięć amperów, więc spokojnie wystarczy. E, I ta osmoza, po prostu ten czujnik odłącza tą, tą osmozę, osmozę mi po dopełnieniu. No, poziom musiałem ustalić na, na takiej wysokości, jak tutaj widzicie, bo no, ten fluwal jednak ma trochę ten wygar i, i no, chlapałby na zewnątrz, po prostu chlapałby na zewnątrz. Eee, więcej się nie da, naprawdę, wyżej się nie da już podnieść tego poziomu wody, ale myślę, mi się wydaje, że jest, jest ok. <coughs> Mi się wydaje, że jest ok. Czujnik działa jak na razie super. No, pan, od którego kupiłem, powiedział, że są raczej niezawodne. E, zasilanie. Woda podciągnięta pod szafkę z, z kuchni, wężem normalnie takim zwykłym ogrodowym, e, do trójnika, który był w zestawie z, z filtrem odwróconej osmozy, taki kranik, e, przez który przepływa woda non-stop i tylko się otwiera i zamyka na, na osmozę. E, przez trójnik przepływa, tam za filtrem jest jeszcze kran, który, do którego jest podłączony wąż, a ten wąż jest podłączony do filtra i tutaj możemy napełniać przez filtr, przez, fluwa, przez fluwala do, do akwarium kranowe. Za ogrzewanie miała odpowiadać grzałeczka Sunsun. Jak widać, dawała radę, trzysta watów, ale Jak tutaj zobaczycie, no niestety małe chińskie rączki się nie postarały, coś źle skleiły, źle, źle skręciły i przez noc mi nakapało, nakapało na podłogę, więc musiałem szmatę podłożyć, no i pojechać do sklepu i kupić mojego ulubionego Aquaela. Do Aquaela nie robiłem, że do tej grzałki nie robiłem żadnych bypassów, już tam ten, po prostu miałem Unimaxa na strychu, go ściągnąłem, tego Unimaxa, zresztą wypełniłem go węglem aktywnym. Po lewej stronie był F X-ik do napełniania, a po lewej stronie, a po prawej stronie jest do spuszczania. <laughs> Tutaj jest z kolei podłączony wąż do, do F X-a z, z kranikiem i z no, końcówką do, do spuszczenia wody, żeby tam sobie zrobić podmiankę, czy, czy co tam sobie uważamy. No, na razie to ta grzałka, grzałka e, Aquaela tak wisi na, na wężu, ale to będzie jeszcze, <laughs> będzie jeszcze poprawiane. E, sprawdziłem ruch wody, jaki jest ruch wody, oczywiście suchy pokarm na taflę, jak to leci. A tu można nawet zauważyć, że tu się wir robi na końcu. Mm, mniej więcej zapiernicza to dookoła, bo się bałem po prostu, że e, nie dadzą rady pchnąć te filtry przez dwa i pół metra wody dookoła, ale spokojnie, spokojnie sobie da, dają radę. E, <clears throat> Testowałem to dosyć mocno. O, tutaj już macie poziom wody na maksa, jaki tylko mogłem zrobić, kurde, bo już naprawdę dalej to się wylewa przy, przy, e, przy tych F X-ach, a zastąpiłem te wyloty F X-ów e, zwykłym kolankiem, takim zwykłym plastikowym, czarnym kolankiem, e, bo te oryginalne wyloty mają, po prostu są rozdwojone i, i no to nie, nie dało mi ruchu wody dookoła. To dawało mi jakieś dziwne takie, dziwne jakieś takie ruchy tej, tej, tej wody. Może gdy przy jednym F X-ie taki, taki wylot podwójny się sprawdza, ale przy dwóch F X-ach i przy tej długości akwarium nie miało to, nie miało to racji, <laughs> racji bytu. Przy takich dwóch kolankach, te kolanka są wielkości dwudziestu pięciu, znaczy F I dwadzieścia pięć, czyli, czyli tak jak wąż w środku e, oryginalny e, Fluvala. Światełko, które świeci nad tym akwarium, to są dwa maspekty, jeden trzysta, drugi dwieście watów, oba R X pięć F, czyli fresh, ale jak widzicie, jak możecie zauważyć, lekko różnią się, lekko różnią się światłem. Ten prawy jest dużo, dużo jaśniejszy od tego lewego. W tym lewym jest po prostu dużo więcej czerwieni. Jeszcze będę to testował przy, Przy następnej okazji, jak będę w Polsce, czyli każdy poszczególny kanał będę, będę patrzył, jak, jak się zachowuje, jaki daje, jaki daje światło. No co, no poszły bucki, poszły były anubiasy na, na korzenie. No tyle, ile miałem, tyle obsadziłem. Nie jest tego wcale tak mało. Trochę miałem u siebie, trochę mi podrzucił zabawy roślin. Cztery koszyczki dokupiłem, jakiś tam o takich, no generalnie bucki dokupiłem i, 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 i anubiasy, nie? Tam mikrozorium i, i, i jakiś tam ten miałem już u siebie. Od, <coughs> od zabawy dostałem nawet nurzańca śrubowego, Spiralis, <laughs> Vallisneria spiralis. Tak wydaje mi się, że przynajmniej to jest ten. Dawno tej rośliny nie widziałem u nikogo. E, takie piękne tutaj, kurna, czerwonawe rośliny. No i co? A trzeba było wpuścić pierwszych mieszkańców, tak? E, miałem piętnaście pristelek, no dwie jakoś tam, nie wiem, jakimś cudem gdzieś zdechły, więc zostało trzynaście. Tych trzynaście pristelek wpuściłem. Eee, szybko się zaaklimatyzowały, pomimo to, że ta woda jest mętna jeszcze, kurde, no jak w każdym z akwarium założonym dzień wcześniej, no tak, to jest na drugi dzień, ryby zostały wpuszczone na drugi dzień, ale dokupiłem moje ulubione, kurna, kiryski melini, melini, meliniary będą tutaj i one będą chyba w ilościach trzydzieści pięćdziesiąt sztuk. No co, całość wygląda tak, jak wygląda, to już wam pokazywałem. No trzeba czekać, zobaczymy, czy rośliny wyrosną, rozrosną się, czy się nie rozrosną. Jeszcze dokupię tą, wiecie, tą żabienicę, o której tak przy, już nieraz mówiłem, która ma niby wyrastać ponad taflę wody, co tam wilk pokazywał. Jest tutaj na nią miejsce oczywiście. Może nawet z dwie takie żabienice, jedną na lewą, drugą na prawą stronę tutaj kupię i no i co, i będzie, będzie chyba na tyle. Trzeba obserwować i uzupełniać obsadę. Dobra, dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!